Widzowie, teraz robimy part dwa wbijania osiemset pucharków, bo mi się ucięło. No w sensie nie nagrało mi się, nie? No, przestało nagrywać. To ja właśnie tak... Hmm, czy to pięćdziesiąt pucharków sobie wbijemy? No... Yy, Dynamike'u. Nie chcę go tak mocno yy, ulepszać, ale tak wiecie, no, na szóstą moc. By wypadało ją go ulepszyć. Hmm. Okej. O nie, chyba nie mam tego samego. No ja nic nie celuję tym zadymiarzem. O, jest. Okej. Chodź, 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 chodź. Dalej, chodź, chodź, chodź. No, dalej. Nie no. Jest, jest, jest. A, okej. Okay. Tam się tak jedzie. No. Mm. Jest. Kurde no. Szalony zrobiłem. No to wygraliśmy. Zrobię sobie tę grę ponownie. Przynajmniej sobie misję zrobię. Kurde, nie, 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 to jest aż, aż. Uciekam, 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 ucie uciekam. Dobra, ja staram się uciekać na razie. Nie, nie, już po mnie. Czy udało mi się przeżyć? Dobra, zaraz. Nie, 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 nie. Ja chyba dedam zaraz. Nie, błagam. No nie no. Nie przez te głupie tej, yy, te Asha, ten ult. Gdyby nie ten ult Asha, to bym wygrał. Znaczy, no, przeżył chociaż, nie?
O, dobra. Kurde no.